Po wielu latach tą piękną świątynią, dzisiaj będącą całkowitą niemal ruiną, zainteresowała się Fundacja Twoje Dziedzictwo i dzięki temu najprawdopodobniej w najbliższym czasie ten obiekt sakralny, który nie będzie już pełnił pierwotnej funkcji, zostanie przywrócony do takiego stanu, który pozwoli tutaj organizować różnego rodzaju wydarzenia kulturalne. Ale żeby więcej o tym powiedzieć, zaprosiliśmy dzisiaj do udziału w programie zarówno pana Janusza Skowrońskiego, znanego dziennikarza, który bardzo wiele pisze o historii okolicy. Wypowiadał się pan wójt, wypowiadali się również członkowie fundacji, tej, która właśnie ten obiekt zamierza remontować. To bardzo piękna inicjatywa i niezwykle cenna, ponieważ świątynia w Żeliszowie, dawna świątynia ewangelicka, nazywana jest bardzo często nawet w takim stanie perłą Żeliszowa.
W kolejnym odcinku Echa Przeszłości, cyklicznego programu telewizyjnego. Tym razem zamieniamy się rolami i Zdzisław Abramowicz opowie o sobie i o tym, w jaki sposób poznał ten obiekt, który tu Państwo widzicie za naszymi plecami i z którym się wiążą jego wspomnienia z dzieciństwa nawet.
No tak, ale obiekt przede wszystkim jest wart uwagi wszystkich, dlatego że stanowi No teraz już nazwany jest prawie oficjalnie Perłą Żeliszowa, świadczy to o jakimś jego no, i, i tych walorach zewnętrznych, i, i, i historycznych, tych, które widzimy i tych, które gdzieś tam są zapisane. Natomiast rzeczywiście moje kontakty, jeżeli tak można określić, z tą rotundą, to nie jest może najlepsze określenie, bo to jest chyba kształt elipsy, te, tej budowli na, na planie elipsy jest wzniesiona. Natomiast sięgają czasów bardzo odległych, ponieważ ojciec mój świętej pamięci był szefem biura geodezji, jeździł na różnego rodzaju pomiary i, i czasami mnie zawierał i zdarzało mi się bywać tutaj w takim okresie, kiedy nie tylko ten wystrój wewnętrzny nie był prawie że uszkodzony tak, w takim stopniu, że, że, że nie można było tego natychmiast jakoś naprawić, ale było to po prostu pozostawienie tego, tej świątyni zaraz po opuszczeniu tutaj wiernych z tej okolicy ewangelickich w stanie prawie nienaruszonym. Więc i, i te balkony, i nawet meble, które tutaj służyły do różnego rodzaju jakichś tam przechowania szat liturgicznych, to jeszcze część tego można było tu znaleźć. Oczywiście z czasem ta, ta, ta budowla popadała w coraz większą ruinę. Zdążyłem jeszcze kiedyś zrobić zdjęcie hełmu, który był strącony celowo, ale to było podyktowane względami bezpieczeństwa. Tutaj trudno się było dopatrywać jakiegoś wandalizmu, ponieważ w pobliżu jest szkoła i, i dzieci, które tutaj chodziły, mogły w jakimś momencie znaleźć się, w...
Pójść na wagary.
pójść na wagary, ale mogły znaleźć się w zasięgu spadającego tego hełmu, więc, więc nie było środków, trzeba było to jakoś tak yy, zabezpieczyć. Yy, w środku w tej chwili się nie da do środka wejść. Jest fundacja, która tutaj zresztą się ogłasza, Twoje Dziedzictwo, która przejęła od siedemnastego lipca ubiegłego roku, czyli dwa tysiące trzynastego, całą tą świątynię. Będzie na pewno ona z trudem i, i z dużym nakładem środków remontowana. Jest tutaj zakres prac podany, a więc zaczyna się od, oczywiście od dachu, od różnego rodzaju takich elementów, które wymagają zabezpieczenia po to, żeby całość nie ulegała dalszej dewastacji.
Mhm.
A takich ciekawostek tutaj jest bardzo wiele, ponieważ wieża konstrukcji czy jakiejś takiej wizji Petera Ganzela, który był też znanym architektem zajmującym się chociażby taką budowlą jak, jak most, ten, który w Bolesławcu spina dwa brzegi Bobru, wiadukt kolejowy. Wieża charakterystyczna, ona przypomina wieże podobne w samym Bolesławcu. Tak samo wygląda zresztą wieża bardzo podobnie w okolicach Bolesławca w Krzyżowej. No i z boku dom pastora, który dzisiaj jest najprawdopodobniej, tak przypuszczam, wykorzystywany jako mieszkania nauczycieli tutaj w tej szkole uczących. Oczywiście teren się zmienił, mamy mnóstwo zdjęć, które się znajdują też w internecie, jako że zainteresowanie tą świątynią w tej chwili w kraju jest ogromne.
No właśnie, chciałem coś o tym powiedzieć, bo No nie ukrywam, ja tu jestem pierwszy raz, mimo że niedaleko mieszkam. Nie znałem tego obiektu i, i nasza redakcja Odkrywcy właśnie no, zleciła mi, mówi, mówią, zainteresuj się tym, bo, bo jest tu taka świątynia na, na planie elipsy. Z tego, co, co zdążyłem wyczytać, nie wiem, bo, bo są zdania podzielone, że projektantem był twórca Bramy Brandenburskiej, ale niektórzy to kwestionują. Ale co jest najciekawsze, że, że tutaj mieściło się, z tego co ja wyczytałem, nie wiem na ile to jest prawda, że tu się mieściło cztery tysiące wiernych nawet. Czy, czy, czy to była tak bogata wieś, okolica, że tak kościół mógł tyle osób pomieścić?
To znaczy wieś na pewno aż tak wielka nie była, to jest jedna sprawa. Poza tym tutaj w okolicy były też inne wsie, które miały swoje świątynie podwójne, tak jak w samym Żeliszowie, no bo tutaj jest obok nieco niżej położony kościół katolicki, zresztą bardzo ciekawy, gdzie są też no, niezwykle ciekawe zabytki, między innymi taka miedziana trumna von Lesta.
Mhm. Tak, tak. Katolicki.
Ale wracając do tego twojego pytania, to jest tak, że, że co do tej liczebności ja się nie potrafię wypowiedzieć. Wydaje mi się, jak się tak patrzy na te balkony czy, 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 czy powierzchnię tą ogólną, no może jakby tak się upchało, to tak byłoby. Natomiast z, z mojej takiej niepełnej, bardzo fragmentarycznej wiedzy, zresztą to trzeba było w źródłach znaleźć określenia takie pewne, a, a nie udało mi się do tego dotrzeć, że projektował to Langhaus, który, prawda, który to być może to, to się potwierdza.
Tak, właśnie, tak.
Zresztą według niektórych źródeł on, on taki kształt przyjął, wzorując się na świątyni w innym rejonie Dolnego Śląska. Dzisiaj trudno doszukać się podobnych kształtów.
A macie jakieś, macie jakieś informacje albo kontakty z byłymi mieszkańcami tej wsi? Co oni mówią o tym, o tej, o tej, o tym kościele?
To znaczy akurat ci, z którymi ja się miałem okazję skontaktować, to jako dzieci wyjeżdżali stąd. Do, do dzisiejszego dnia wiadomo, że, że tych starszych, którzy tutaj żyli, nie było.
I to wtedy funkcjonowało, kościół funkcjonował.
Tak, kościół, kościół funkcjonował do końca wojny. To nie było tak, że to był kościół w jakimś sensie, tak jak powiedziałem wcześniej, zniszczony, uszkodzony, ale zauważ, że w naszym tutaj powiecie samym takich sytuacji było więcej.
Mhm.
Na przykład w Ocicach był kościół z wyposażeniem ze wszystkim, w, nieco poza granicami, chociażby w Mściszowie była też kościół, który był lekko uszkodzony, to po prostu swego rodzaju taka, no nie wiem, no, no brak zainteresowania, no brak po prostu y, opieki nad tym obiektem spowodował, że on przez te wszystkie lata, no świadczy i tak to dobrze o budowniczych, skoro tu nie było żadnych remontów dachu, a to jeszcze stoi i się nie zawaliło.
Tak.
Dzień dobry, panie wójcie. Budowla zwana Perłą Żeliszowa po wielu perturbacjach najprawdopodobniej doczekała się okresu takiego, w którym możemy spodziewać się jej remontu. Dobrze myślę?
Dobrze pan myśli, tylko to, to jest wszystko w dalszym ciągu, można powiedzieć, w sferze nadziei, że tak się stanie, że ten obiekt odzyska swoją dawną świetność i blask, ponieważ po wielu latach różnych prób poszukania podmiotu, który chciałby się zająć tym obiektem, odrestaurować go i prowadzić tu jakąkolwiek działalność, w tamtym roku zakończyły się sukcesem. Sukcesem w tym sensie, że znalazła się fundacja, która się zaopiekowała tym obiektem i w umowie darowizny obiektu, który został zawarty z gminą, postawione zostały w zasadzie dwa warunki. Pierwszy to było zabezpieczenie obiektu przed dalszym niszczeniem, czyli, czyli zabezpieczenie dachu w roku dwa tysiące trzynastym i do dwa tysiące dziewiętnastego roku powinien ten obiekt zostać yy, odrestaurowany. Tutaj możemy mówić o sukcesie w tym sensie, że została zawarta umowa darowizny, zostały określone terminy i warunki przekazania tego obiektu i jest szansa, ponieważ jeszcze przed przekazaniem obiektu fundacja uzyskała zezwolenia Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i również prowadzi zbiórkę publiczną środków, które będą przeznaczone na odrestaurowanie tego obiektu. To jest, to, to są potężne koszty, potężne wydatki i yy, na pewno będzie sukcesem, jeżeli rzeczywiście do tego dwa tysiące dziewiętnastego roku ten obiekt odzyskałby blask.
Na najbliższy rok plan jest wyremontowania dachu, tak żeby obiekt wewnątrz nie stanowił zagrożenia dla ludzi przebywających, także będzie mógł być otwarty już i dla zwiedzających, i dla fotografów. Natomiast docelowo chcemy zrobić z tego takie miejsce żyjące jakoś kulturą, czy organizować jakieś kameralne koncerty, czy przedstawienia teatralne. Obiekt znaliśmy jeszcze przed filmem pana Patryka Kizny, The Chapel. Natomiast po tym filmie stwierdziliśmy, że na pewno obiekt już kogoś znajdzie, ktoś się nim zajmie. Nikt się nim niestety nie zajął przez ten czas, mimo że obiekt stał się bardzo medialny i miał potencjał do pozyskania środków właśnie na remont dachu przynajmniej. Więc zajęliśmy się nim, <laughs> skoro nie było nikogo innego.
Jeżeli chodzi o pomoc ze strony gminy, to też w roku ubiegłym poprzez przedstawicieli Fundacji Pomerania udało nam się doprowadzić do spotkania z dużą fundacją niemiecką pani Simon, która obiecała, że w roku dwa tysiące czternastym przekaże fundacji na potrzeby restauracji obiektu pieniążki.
Bardzo istotny jest też ten cmentarz, prawda?
Ten cmentarz tu obok, tak.
Poniszczony. Tam przy końcu są wspaniałe y, grobowce, które, które y, no, zostały całkowicie sprofanowane. I to jest, to jest też jakiś rodzaj nieszczęścia. My w dobrym momencie tutaj jesteśmy, ponieważ jest zima, ale śnieg nie zdążył, nie ma jakichś wielkich takich tutaj hałd śniegu, więc one nie zakryły widoku tych nagrobków. Są one widoczne, widać też.
To przejdziemy się za chwilę, tak.
Tak, przejdziemy się. Tylko jeszcze na jedną rzecz bym zwrócił uwagę, że tam y, są takie ciekawe tablice y, wmontowane przy samym wejściu. Na wewnątrz było więcej tych y, takich różnych y, elementów, które nawiązywały do Pisma Świętego, do cytatów. Sam Gaensel jako postać, no taka trochę chyba też zmanierowana, umieszczał swoje sygna też w takich miejscach, gdzie wznosił te, te wieże. No a, a skoro mówimy już o Żeliszowie, to, to, to co wspomniałem na początku, że po drugiej stronie szosy ta świątynia nieco skromniejsza, być może w ogóle chodziło o to, żeby kościół ewangelicki był wyżej, jakby dominował, prawda?
Tak, no możliwe.
Jako, ale to, to jest tylko takie domniemanie.
Ale to było też charakterystyczne tutaj na Dolnym Śląsku, że wsie miały dwa kościoły, że byli ewangelicy, że byli katolicy, że oni się tolerowali, wzajemnie szanowali, nikomu to nie przeszkadzało.
Tak, tak.
Co potem się okazywało ciekawego, gdy no, przychodzili już tutaj Polacy, prawda, przyjeżdżali, z reguły zajmowali ten kościół, który był w lepszym stanie często, prawda, bardziej okazały albo, albo niezniszczony, prawda, no, ewangelików już, jak wiadomo, było coraz mniej, a potem prawie że wcale po, po, po tych wsiach.
Bardziej okazały czasami, prawda? Mhm.
I, no i tak mamy często, że mamy dwa kościoły we wsi, w których jeden jest w ruinie, prawda, a drugi jest zadbany, bo, bo jest przez społeczność katolicką wykorzystywany i na szczęście uratowany. Ale no tutaj rzeczywiście to, to co widzimy, to, to musiał być piękny, ładny, okazały taki cmentarzyk wiejski.
Ciekawe te wszystkie epitafia.
No.
A skoro wspomniałeś o tych zrujnowanych kościołach, to akurat ta okolica, no stąd, nie wiem, dwa trzy kilometry jest też zupełnie podobna sytuacja, gdzie kościół katolicki w Starych Jaroszewicach jest no, mniejszy, ale, ale jest wykorzystywany.
Do, do odprawiania nabożeństw, jest po prostu żywym kościołem. Natomiast w pobliżu stoi na wzniesieniu piękna też świątynia ewangelicka, kiedyś strzelista wieża z, z hełmem równie pięknym, no a dzisiaj to też ruina. To co, wejdziemy na cmentarz.
Tak, tak.
Tego rodzaju krypty, jak widoczny tutaj grobowiec, są rzeczywiście często spotykane na cmentarzach. Właśnie w rejonie tutaj Żeliszowa, między innymi w Starych Jaroszowicach, również przy takiej ścianie kończącej, takim murze kończącym całą nekropolię, są grobowce no niemal identyczne. Widocznie tutaj te zakłady kamieniarskie, które wykonywały, prawda, te zakłady kamieniarskie, one miały swoje tradycje.
Miejscowe, tak.
Zresztą ci wszyscy y, spoczywający w takich y, akurat okazałych grobowcach, y, no myślę, że bardziej tutaj majętni mieszkańcy, czy czasami może jacyś wielcy właściciele ziemscy, no oni musieli korzystać z jednego takiego warsztatu. Zresztą bardzo blisko są tutaj wyrobiska, z których się wydobywało płyty piaskowcowe. No one zresztą dalej są wydobywane.
Tak, tak.
No i, i, i na szczęście przy niektórych z tych nagrobków nie zdążyno, nie, nie, nie zniszczono tych tablic, na których można odczytać nazwiska.
Tak, są jeszcze inskrypcje
Tak, i są te odwołania się do Pisma Świętego, co jest, ale, ale ta ściana w tej chwili no, niemal całkowicie już jest zniszczona. To są właśnie te najbardziej takie bogate, tak, takie bogate miejsca pochówku.
okazałe. Mhm. Ale czy fundacja, która przejęła tutaj te, te ruiny kościoła, czy ona również tym cmentarzem się ma zamiar zająć?
Ja nie znam tak daleko ich jakiejś koncepcji w ogóle zagospodarowania tego terenu, ale przypuszczam, że po zrobieniu, po odrestaurowaniu tego, tego głównego obiektu, którym jest kościół, no zapewne, no, powiedziałbym tak, nie wypadałoby nie zająć się chociażby zabezpieczeniem tego, tego, tej nekropolii, chociaż z drugiej strony czasami u nas są takie też pomysły, że najlepiej to zabrać nagrobki, zlikwidować, zrobić park. No a, a i, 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 i takie rzeczy są realizowane.
No tak, było, było takich wiele przypadków.
Nawet nie ma później pomnika w tym miejscu, że tu był cmentarz. A przecież ci ludzie gdzieś tam szczątki leżą.
Tak.
Już we wnętrzu widać, że fundacja podjęła prace zabezpieczające. Balkony są osłonięte folią. Wszyscy spodziewamy się, że wkrótce ta świątynia będzie wyglądała zupełnie inaczej, czego oczywiście życzymy i fundacji, i wszystkim mieszkańcom Żeliszowa.